Cześć, witam ponownie w mojej piwnicy. Dzisiaj opowiem o temacie, który wraca pod wieloma moimi filmami i który ciekawi niejednego z Was. Mianowicie opowiem o oświetleniu w piwnicy. Najpierw opowiem o tym, jakie są różne możliwości, zależnie od tego, jakie mamy warunki, a później pokażę też przykładowy montaż, jak można i jakie oświetlenie zamontować. Zapraszam do oglądania i do subskrybowania mojego kanału. Zacznę od omówienia najprostszego przypadku, czyli sytuacji, kiedy w boksie mamy jakiś kabel napięciowy, albo 12 V, albo 230 V, czyli krótko mówiąc mamy prąd. Jeżeli mamy taką sytuację, no to świetnie, to w zasadzie już większa część sukcesu. Trzeba tylko dobrać dobre oświetlenie. Ja bardzo polecam świetlówki LEDowe. Niezależnie od tego, czy mamy napięcie 12 V czy 230 V, to są świetlówki i takie, i takie. Właśnie świetlówki LEDowe. Coś takiego mam u siebie zamontowane. O, wygląda to w taki sposób. Daje naprawdę bardzo dużo światła. To jest świetlówka o długości 120 cm na napięcie 230 V, bo akurat takie mam tutaj u siebie w boksie. Ona ma moc 36 W łącznie, czyli każda ta pojedyncza świetlówka, pasek LEDowy tak naprawdę to jest 18 W. No a całość ma 36 W. Natomiast jasność tutaj tej świetlówki to jest około 4000 lumenów, czyli dosyć sporo. Także przy 36 W jest 3 razy więcej światła niż przy jednej żarówce 100-watowej jarzeniowej. No jest to naprawdę warte zrobienia, jeżeli mamy już żarówkę, to warto to wymienić właśnie na taką świetlówkę, bo daje tyle światła, że naprawdę jest to zupełnie wystarczające na potrzeby takiego małego warsztatu w piwnicy. Koszt takiej jednej oprawy, jak ja mam na swoim suficie, to jest około 40-50 zł. Może dużo w porównaniu do jednej żarówki, ale docelowo jest to na pewno bardzo oszczędne rozwiązanie. Taka świetlówka starcza na bardzo długo. No ja zamontowałem ją około 2 lat temu i cały czas sprawdza się świetnie. No i też jeżeli się weźmie pod uwagę bilans energetyczny, to wychodzi to bardzo korzystnie. Po omówieniu różnych przypadków, które są dostępne, pokażę też, jak taką świetlówkę można zamontować nad blatem roboczym. No dobrze, a co zrobić, jeżeli w boksie nie mamy zasilania do oświetlenia, natomiast oświetlenie jest w korytarzu? To najlepiej w takiej sytuacji zgłosić się do zarządcy budynku, czy to jest wspólnota, czy spółdzielnia, i złożyć wniosek o dołączenie oświetlenia do boksu, który posiadamy. Zazwyczaj w takiej sytuacji zarządca się zgadza, no i dolicza jakąś tam małą opłatę co miesiąc rzędu 2 zł za oświetlenie w piwnicy. No i ten prąd, który mamy do piwnicy dołączony, to jest tylko prąd do celów oświetleniowych.
W praktyce to wygląda tak, że po prostu spółdzielnia zleca wykonanie jakiemuś elektrykowi z uprawnieniami takiej instalacji, podłącza to zasilanie z korytarza do naszego boksu, no i możemy z tego światła już wtedy korzystać. W niektórych przypadkach, kiedy ta komórka lokatorska jest wydzieloną własnością i jednoznacznie przynależy do lokalu, jest też możliwość prawdopodobnie założenia licznika, czyli albo licznik oddzielny instalacja, albo podlicznik. No skoro jest to nasza własność, to możemy sobie to zasilić dowolnie i wtedy też dowolnie korzystać z prądu. Jeżeli jednak sytuacja jest taka, że jest to część wspólna i tylko jest określona przestrzeń, z której możemy korzystać, no to zazwyczaj w takiej sytuacji nie ma tej możliwości. W szczególnym przypadku, kiedy mieszkamy na parterze, a boks jest stosunkowo blisko naszego mieszkania, albo w najlepszym przypadku tuż pod tym mieszkaniem, można też po prostu instalację elektryczną poprowadzić sobie z własnego mieszkania. No wtedy sytuacja jest jednoznaczna, jest to tanie rozwiązanie, dobre, możemy wtedy w tej piwnicy robić co chcemy. No ale to niestety rzadko kiedy się zdarza, że jest taka możliwość. Co w sytuacji, jeżeli żadne z tych rozwiązań nie jest możliwe? No w takiej sytuacji pozostaje tylko rozwiązanie akumulatorowe. Można na przykład zrobić sobie instalację oświetleniową, czyli właśnie taki panel LEDowy zasilany napięciem 12 V i zasilić je akumulatorem samochodowym. No możemy się zastanawiać nad tym, na ile czasu starczy takie jedno naładowanie akumulatora. Można to dosyć łatwo wyliczyć. Można skorzystać z takiego prostego wzoru na moc, czyli moc równa się napięcie razy prąd. To w przypadku właśnie napięcia stałego możemy ten wzorek zastosować w taki prosty sposób. No i jeżeli znajdziemy sobie jakiś panel LEDowy, który nas interesuje, który daje odpowiednią jasność, to tam zazwyczaj jest określona jego moc, czyli możemy też wyliczyć prąd. Na przykład jeżeli sobie weźmiemy panel LEDowy na 12 V o mocy 80 W, taki panel daje mniej więcej 3600 lumenów, czyli porównywalnie jak tutaj u mnie w boksie, to taki panel będzie miał właśnie 80 W, to przy 12 V to ten prąd, który będzie płynął, zasilający to nasze oświetlenie, będzie rzędu 6,7 A. To teraz jeżeli mamy akumulator 50 Ah na przykład, to oznacza, że prąd o wartości 1 A może być dostarczany przez taki akumulator przez około 50 godzin. No jeżeli prąd mamy większy, tak jak tutaj 6,7 A, no to ilość tych godzin będzie odpowiednio proporcjonalnie mniejsza. W tym przypadku będzie to około 7,5 godziny.
Czyli taką świetlówką, jak tutaj mam, zasilaną właśnie napięciem stałym 12 V z akumulatora samochodowego, można było świecić około 7,5 godziny. To jest około, no bo te wartości nominalne często są trochę wyższe niż faktyczne, które możemy osiągać. No poza tym prawdopodobnie dobrze by było zrobić jakieś ograniczenie przed głębokim rozładowaniem akumulatora, żeby ten akumulator się po prostu nie uszkodził. Są do tego gotowe moduły, można taki moduł kupić, albo można też zrobić coś samemu. No dobrze, więc to są takie możliwości, które zależnie od naszej sytuacji możemy wykorzystać. Niezależnie od tego, w jakiej jesteśmy sytuacji, to bardzo polecam świetlówki LEDowe. To są naprawdę tanie rzeczy, rzędu 40-50 zł za sztukę. Dają dużo światła, nie grzeją też, no i mają zdecydowanie więcej zalet niż wad. To teraz zapraszam na krótki pokaz, jak można taką świetlówkę zamontować, jak ona w ogóle wygląda. Mam taką świetlówkę właśnie, którą chcę zamontować nad blatem roboczym i zapraszam do dalszego oglądania. To jest oświetlenie, które kupiłem. Kosztowało to około 40 zł z przesyłką. Są dwie świetlówki. Obudowa. Tą obudowę się po prostu przykręca tam do sufitu, czy tutaj w moim przypadku do szafki. No i jest też ten plastik, czyli szkiełko. No, plastikowa taka obudowa od spodu. Tak, kabelek z zasilaniem mam tutaj wyprowadzony. Natomiast jeżeli chodzi o włącznik, to mam taki włącznik stary z jakiejś lampki. Obok tego światełka przykleję ten włącznik. No i tutaj będzie obok światła włączenie. No dobra, to teraz najpierw złożę samą świetlówkę, przetestuję i dopiero później się zajmę włącznikiem. Czyli tak, to będzie tutaj. I analogicznie z tej strony będzie coś takiego. Tutaj trzeba po prostu na wciski wcisnąć te gniazda do świetlówki. O. I teraz to trzeba tutaj przykręcić. Teraz druga strona.
Dobra, teraz może zrobimy test. Podłączenie testowe, widać, że to działa, więc mogę się brać za montowanie na szafce. To teraz tak, muszę mniej więcej wyznaczyć środek. To jest 90, czyli 45. Teraz tutaj od spodu trzeba przymocować te blaszki, które są uchwytami na lampę. Ale dosyć ciężko jest to tak od spodu tutaj przykręcić. Ta deska jest twarda. Więc najpierw sobie to przykleję na klej na gorąco. No i jak podeschnie, to wtedy dopiero dokręcę jeszcze jakimś jednym wkrętem. Blaszki są już wypozycjonowane, więc teraz je przykręcę, tak jak wcześniej mówiłem, na wkręty. No dobra, to teraz jak już te zaczepy mam zamontowane, to tutaj sobie dopracuję to podłączenie i kabelki. Czyli tak, tam już jest przykręcone. Z tej strony też muszę to przykręcić. Tu jeszcze mam taką przelotkę. No ale przede wszystkim też muszę skrócić ten kabelek, bo on nie będzie potrzebny aż taki długi. No i też dodać ten przełącznik.
No dobra, z dwóch stron mam już ten przełącznik odbezpieczony. No to teraz trzeba to będzie wszystko połączyć. Czyli tak, ten przewód jeszcze sobie skrócę. Wystarczy, jak on będzie miał taką długość. No i połączenie jest zrobione. Może nie jest najpiękniejsze, ale grunt, że będzie działać. O, i to będzie jakoś tak. Teraz w zasadzie ostatni etap. Jeszcze trzeba tylko zmontować całą lampę. O. I teraz można to w zasadzie przyczepić już. To teraz jeszcze włożę świetlówki. Trzeba zwrócić uwagę na to, czy są jednostronnie, czy dwustronnie zasilane. Te są jednostronnie, czyli z tej strony trzeba je włożyć. I przekręcić tak, żeby pasek świecił w dół. Świetlówki już wsadzone. To jeszcze tylko teraz obudowa. Obudowa jest na takie zatrzaski. Odsunąłem trochę lampę od tylnej ścianki szafki, żeby dało się tą obudowę od spodu założyć, więc jeszcze raz wkładam lampy.
I teraz jeszcze ta obudowa. No to teraz próba generalna, efekt końcowy. O, i wygląda to tak. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że informacje, które tutaj przekazałem, były praktyczne i że komuś się przydadzą. Zachęcam do tego, żeby subskrybować mój kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszystkimi kolejnymi odcinkami, w których też będę starał się przekazywać takie praktyczne informacje. Będę też pokazywał różne ciekawe projekty. Zachęcam do tego, a tymczasem do zobaczenia następnym razem.